Marta Guzowska. Zagadka czarnego psa. Detektywi z Tajemniczej pięć kontra duchy. Wydawnictwo Nasza Księgarnia. Czyta Kamil Pruban. Cześć, jestem Marta i uwielbiam historie o duchach. Pewnie o tym wiesz, jeśli znasz serię książek Detektywi z Tajemniczej pięć. Anka, Piotrek i Jaga mieli dotąd wiele przygód nie z tej ziemi. Szukali naszyjnika mumii, zaglądali do grobu wampira, a nawet tropili ducha Chopina. Ale w mojej nowej serii Detektywi z Tajemniczej pięć kontra duchy badają wyłącznie zjawiska nadprzyrodzone albo prawie. Także tym razem będę zadawać swoim czytelnikom najróżniejsze pytania związane ze śledztwem. Spróbuj odpowiedzieć na wszystkie, ale nie martw się, jeśli któreś okaże się dla ciebie za trudne. Prawidłową odpowiedź znajdziesz zawsze na początku kolejnego rozdziału. Miłej zabawy i do zobaczenia w następnym tomie Zagadce nawiedzonej kamienicy. Autorka. Rozdział pierwszy. Jagoda pobiegła do swojego pokoju i trzasnęła drzwiami tak mocno, że zadrżało całe mieszkanie. Przejdzie jej, powiedziała mama. Moim zdaniem tak szybko jej nie przejdzie, mruknął Piotrek do Anki. Siedzieli w dużym pokoju. Mama i wujek Janek w fotelach, a oni i Lidka, córka wujka Janka, na dywanie. Lidka głaskała psa, którego ze sobą przywiozła. Pies leżał na boku i błogo pochrapywał. Anka pokiwała głową. Fakt, ona strasznie chce z nami jechać. No naprawdę nie rozumiem cię, Zośka, powiedział wujek Janek do swojej siostry, czyli mamy Piotrka i Jagi. Dlaczego nie chcesz jej pozwolić? Właśnie, mamo, dodał Piotrek. Tata się zgodził. Jaga jest za mała na takie wyprawy, ucięła mama. Ale na wykopaliskach świetnie dawała sobie radę, zauważył wujek Janek. W ogóle nie musiałem się nią zajmować. Na tym polega problem, Janek, że nie będziesz się nią zajmować. Twoja Lidka jest już prawie dorosła i zapomniałeś, jak to jest mieć pod opieką małe dziecko. Mama popatrzyła na bratanicę, która ciągle głaskała psa. Pies był niewielki, biało-czarny i wyglądał jak krzyżówka wszystkich ras świata. Lidka, chuda i wysportowana, miała krótkie, postawione na sztorc włosy. Różowe, a do tego kolczyk w nosie. Piotrek przyjrzał się kuzynce z podziwem. Ja wcale nie chcę, żeby ktoś się mną opiekował, wrzasnęła Jaga ze swojego pokoju. Musiała cały czas stać przy drzwiach, bo najwyraźniej słyszała każde słowo. Ja już umiem wszystko zrobić sama.